Dzień dobry, dzień dobry. W życiu pewne są tylko trzy rzeczy. Śmierć, podatki oraz szpany i dzbany w każdy weekend na naszym kanale. Z tymi dwoma pierwszymi rzeczami niewiele możemy wprawdzie zrobić, ale kolejny odcinek szpanów i dzbanów jak najbardziej dowieść możemy, co też właśnie robimy. Więc bez dalszego przeciągania startujemy. Zaczynamy od czegoś dla tych z Was, którzy uwielbiają wydawać pieniądze na rzeczy związane z Apple. Gigant z Cupertino zapowiedział i od razu wprowadził, jak zawsze najpierw tylko w Stanach, nową subskrypcję dla swoich użytkowników. Tym razem nie chodzi jednak o żadne streamingi czy dostępy do chmury, a o ochronę urządzeń. Oczywiście już wcześniej Apple oferowało różne pakiety, większość z nich w Polsce nie była dostępna, takie jak Apple Care Plus, ale ktoś w otoczeniu Tima Cooka uznał, że czas pewne sprawy uprościć. No i w ten oto sposób powstało Apple Care One, nowa comiesięczna subskrypcja w wysokości $20, która pozwala programem ochrony objąć nie jedno, a jednocześnie trzy urządzenia z logiem nadgryzionego jabłka. Nieograniczona liczba napraw, wymiana baterii w określonych warunkach, wsparcie 24 godziny na dobę. Brzmi to nie najgorzej i jeśli ktoś ma śliskie ręce i zdarza mu się iPhone'a upuszczać dość często, a do tego posiada także parę innych urządzeń od Apple, pewnie warto to rozważyć. No naturalnie, o ile mieszkacie w USA, bo Polska jak zawsze jest przez Apple traktowana jako kraj trzeciego świata i na wszelkie tego typu nowości, o ile w ogóle się u nas pojawią, trzeba długo czekać. Po kilku latach przerwy Battlefield powraca. Battlefield 6, bo tak po prostu nazywać będzie się kolejna część, nie będzie mieć łatwego zadania, bo poprzednia odsłona dość mocno podkopała zaufanie fanów do serii, ale nie oszukujmy się, dobra strzelanka z bitwami na dużą skalę zwyczajnie się nam przyda. Tym razem gra osadzona jest w settingu bliskim tego współczesnego, choć sytuacja w growym świecie mocno się skomplikowała. NATO się sypie, a na świecie coraz większe znaczenie ma nowa koalicja Pax Armata i to konfliktom, w których biorą udział, będziemy przyglądali się bliżej w kampanii dla pojedynczego gracza. Wiemy już, że poza walkami piechoty liczyć możemy oczywiście na powrót oddziałów pancernych oraz lotniczych, a jeśli nic w tej sprawie się nie zmieni, gra powinna zadebiutować w pierwszej połowie października tego roku. Czy tym razem się uda i Electronic Arts stanie na wysokości zadania, czy też ponownie coś pójdzie nie tak i seria znów trafi na kilka lat do zamrażarki? No, będziemy z uwagą to obserwować, co w tej sprawie się dzieje, a na dniach powinniście móc obejrzeć także i nowe zwiastuny oraz parę innych materiałów w momencie, w którym zejdzie na nie już embargo. Do mObywatela już oficjalnie zmierzają kolejne nowości i funkcjonalności jeszcze mocniej zmieniające charakter aplikacji. Będzie to możliwe dzięki nowelizacji ustawy zaproponowanej przez rząd, przegłosowanej w Sejmie, a teraz nareszcie podpisanej także przez prezydenta. Na jej mocy już w sierpniu w mObywatelu pojawi się długo zapowiadana tzw. M-stłuczka, czyli możliwość sporządzenia oświadczenia sprawcy zdarzenia drogowego. Do tej pory, gdy uczestniczyliśmy w stłuczce czy wypadku, była potrzebna papierologia, teraz formalności załatwimy z poziomu telefonu. Dodatkowo aplikacja umożliwi złożenie zgłoszenia do zakładu ubezpieczeniowego wraz ze zdjęciami pojazdu.
Duże uproszczenie, ale w mObywatelu zmieni się jeszcze więcej. Do aplikacji wkracza cała na biało mLegitymacja, zarówno dla nauczycieli, jak i dla uczniów. Użytkownicy aplikacji po aktualizacji będą mogli także podpisywać wygodnie dokumenty podpisem kwalifikowanym lub podpisem zaufanym, a także weryfikować podpisy elektroniczne. Wisienką na torcie zaakceptowanych zmian, ale taką, której skosztujemy dopiero na koniec tego roku, ma być wprowadzenie do aplikacji wirtualnego asystenta, czyli takiego AI, które pomoże nam w sprawach urzędowych, przygotuje pisemko i odpowie na ewentualne wątpliwości. Termin jego wdrożenia wyznaczono na 31 grudnia 2025 roku. Do tego czasu trwać mają testy. O tym, że mocne złożone hasło jest ważne, w teorii wszyscy wiecie. Od lat powtarzamy, także w KS-u, że hasło 1234 albo FAFIK to niekoniecznie najlepsze rozwiązanie, ale niektórzy i tak przedkładają wygodę wpisywania nad swoje bezpieczeństwo. I niestety co jakiś czas ktoś boleśnie przekonuje się o tym, jak poważne konsekwencje może to wywołać. Utrata maila czy przejęcie jakiegoś konta to jednak nic w porównaniu do tego, co spotkało firmę KNP zajmującą się transportem. W Polsce niekoniecznie dobrze znana, operująca głównie na rynku brytyjskim, ale z długimi tradycjami, bo działająca od 158 lat. Po tych kilkunastu dekadach na rynku niestety czas się zwijać, a wszystko przez słabe hasło właśnie. Hakerom z grupy Akira udało się złamać hasło jednego z pracowników, a po uzyskaniu dostępu do wewnętrznych systemów zaszyfrowali pliki i zażądali okupu w wysokości kilku milionów funtów. KNP takimi środkami nie dysponowało i jak zwykle w tego typu przypadkach bywa, ransomware'u w inny sposób zdjąć się nie dało, dane więc bezpowrotnie przepadły, a wraz z nim cała firma. Przez to jedno beznadziejnie słabe hasło upadło więc całe przedsiębiorstwo, a pracę straciło 700 osób, no ale przynajmniej pan John, czy jakkolwiek ów pracownik się nazywał, oszczędził tych kilka sekund dziennie przy logowaniu, więc chyba było warto. Brawo! Nasze dzisiejsze szpany i dzbany kończymy tematem związanym z niemalże stałym gościem tego formatu, czyli Elonem Muskiem. Tym razem niedoszły Tony Stark postanowił zaoferować użytkownikom Groka coś więcej niż tylko możliwość podpytania o to, czy mają w internetowej dyskusji rację. AI stworzone przez Xa oczywiście wykorzystywane jest i do poważniejszych spraw, ale Elon uznał, że biorąc pod uwagę potrzeby niektórych użytkowników, świetnym pomysłem będzie wykorzystanie jego możliwości także i do flirtowania. I stworzył tak zwany Companion Mode, gdzie główne skrzypce gra Ani, wirtualna postać blond dziewoi rodem z anime, która wprawdzie opowie ci, na czym polega fizyka kwantowa, ale przy okazji zrobi to w sposób dość dwuznaczny i zachęcający, no do cóż, sami wiecie do czego. Content zdecydowanie 18+, ale wysyp tego typu rozwiązań i aplikacji z wirtualnymi partnerami i partnerkami w ostatnim czasie nie jest przypadkowy. Ludzi gotowych płacić za takie cyfrowe, skrojone pod nas towarzystwo jest sporo i Elon postanowił na tym zarobić. Aby uzyskać dostęp do Ani oraz innych awatarów, trzeba mieć wykupioną subskrypcję na SuperGroka. Oficjalnie nie jest on dostępny w Polsce, ale jeśli ktoś bardzo się uprze, da się to obejść i kosztuje to wówczas $30 miesięcznie. I na tym kończymy kolejne szpany i dzbany. Jak zawsze mocno zachęcamy do dzielenia się w komentarzach tym, co zaskoczyło Was najbardziej, o czym słyszeliście, a o czym nie, no i co istotnego pominęliśmy w tym naszym cotygodniowym zestawieniu. Piszcie, lajkujcie, a jeżeli jakimś cudem jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie także nasz kanał. W tym miejscu się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!